Pierwszych miesiącach po porodzie, jak tam jest połóg kobiety i później właśnie jeszcze całe to zaburzenie rytmu okołodobowego, no to też częstotliwość aktywności seksualnej po prostu naturalnie jest mniejsza, spada tam przez jakiś czas, może być przerwa, nie?
Mhm.
Ten poziom testosteronu niższy, no też sprawia, że po prostu tej frustracji <laughs> jest mniej, nie? Z tego tytułu, że to da się zupełnie bez problemów przeżyć. Natomiast no też to, tak jak mówię, to zależy od tego, ile tam tego czasu włożymy w to bycie z tym dzieckiem, nie? Jeśli mężczyzna na przykład zupełnie się nie zaangażuje w tych tam pierwszych miesiącach czy w pierwszym roku, no to tam u niego te wszystkie poziomy zostają takie same. Wiemy z badań też dotyczących rozwodów, że największy odsetek rozwodów to są właśnie to jest pierwszy rok po narodzinach dziecka, nie? No bo mamy z jednej strony mamy olbrzymią zmianę u kobiety, czy tam u tej strony, która się opiekuje dzieckiem, z drugiej nie ma zbyt dużej i nagle mamy totalną zmianę reguły gry. Zupełnie się plansza zmieniła, nie?
Nowe podcasty we wtorki i niedzielę o 19:00. Widzimy się.